Dzień dobry, kochani ogrodomaniacy. Z tej strony Robert. Wiecie co? To tak przedostatni filmik, który kręciłem, wspominałem o wykonaniu zabudowie skarpy i tak sobie pomyślałem, że pokażę Wam efekt jeszcze nieskończony, powstaje, ale podzielę się z Wami, jak to wygląda. Tu już uzupełniłem, wbiłem w ziemię te pieńki betonowe. Tak to wygląda. Już można spokojnie taczką jeździć. <clears throat> I tutaj, słuchajcie, właśnie jest ta skarpa, którą sobie tak zabudowuję. Wszystko <clears throat> to jest, no, te brązowe to są słupki betonowe, a te dechy, które wyglądają jak dechy drewniane, to jest oczywiście beton. Tak to wygląda. Będzie oczywiście do końca. Na razie taki troszeczkę nieporządek, ale jeszcze nakręcę filmik, jak będzie już skończone. Tylko tak pokrótce wspomnę, że od góry te słupki będą zakryte tymi czapami takimi, oczywiście z tego drewna betonowego. I tak sobie <clears throat> planuję zrobić co czwarty słupek tymi lampkami, żeby też oświetlić skarpę. Wypełnię sobie to wszystko ziemią. Rozłożę matę i chcę, wiecie, te jałowce płożące okrywowe, ale tylko ten na zmianę niebieski z żółtym. I przy samej krawędzi tego płoteczka tak sobie obsadzę tymi floksami. Teraz one marnie wyglądają, ale wiosną jest super. Także na chwilę obecną to tak króciutko chciałem Wam pokazać, jak to wygląda, chociaż jeszcze nieskończone. No i kolejny filmik to najprawdopodobniej podzielę się z Wami troszeczkę roślinkami, jakie mam roślinki w domu. Także pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Pa.